Przyjechaliśmy do Kadzidła. Na terenie Zagrody Kurpiowskiej odbywają się 22. warsztaty etnograficzne, a to doskonała okazja, by zgłębić historię i tajemnice zanikających zawodów, które wiele lat temu odgrywały bardzo ważną rolę. Uprawa lnu trwa ponad 100 dni, a zbiory są w lipcu. Ale o lnie wszystko wie pani Jadwiga Niedźwiecka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie warunki są potrzebne, by wysiać len?
Aby wysiać len, musi już być troszeczkę cieplej. Len wysiewano na Stanisława. Po to, żeby, jeżeli później będą przymrozki, żeby nie było problemu z wzrostem tego lnu.
Co potem?
Taki wyrwany len układało się na gromadki, świeży, prawda?
Pokażmy, jak to właśnie się robiło mniej więcej.
Tak.
W takie małe gromadki?
Takie małe gromadki układano i to tak leżało sobie 3 dni, aż podeschło. Po zwiezieniu do stodoły len wyglądał mniej więcej w ten sposób.
I co z tymi główkami później się działo?
I teraz te główki oddzielono, to najpierw przesiano, czyli oddzielono nasiono od plewy.
To są takie malutkie, zobaczmy.
Plewę przeznaczono dla świń konkretnie przeznaczono, tak, dla trzody chlewnej. Natomiast nasiona, te lepsze odłożono na wysiew w przyszłym roku, natomiast troszeczkę gorsze przeznaczono na produkcję oleju. Len jest rośliną włóknistą, czyli zawiera włókna. Żeby oddzielić w pewnym sensie włókno od paździerzy, trzeba było najpierw moczyć. Po wymoczeniu len suszono.
A kolejny etap to
To tarcie, czyli
tarcie.
początek oddzielania włókna od paździerzy. Klepanie. Ostateczne oddzielanie włókna od paździerzy.
W kurpiowskiej puszczy sunią sosny pięknie, tylo wejdzie do kadzidła, już ci serce zmięknie.
A teraz przeszliśmy do tak zwanego kołka i proszę powiedzieć, co pani tutaj robi. Pani Czesława z nami jest.
Przędę len, żeby potem można było płótno z tego wykorzystać.
Czy to jest trudne? Mogłabym zobaczyć i spróbować, jak to się robi.
Tak, prawa noga na ten pedał, prawo, o, tak, na pedał.
Prawa noga na ten. Tutaj kręcimy, a tutaj? A kręci się tutaj, a tutaj? Co robię?
To ja będę kręcić, a pani nitkę przygotowuje.
Dobra.
Dobra. A tutaj nie zrobiłam zbyt grubo?
Nic nie się nie stało, sznur się założy i dalej trzeba pracować.
Proszę Państwa, to jest bardzo skomplikowane.
A tu ścierką spadło, spadło.
Jak długo się Pani tego uczyła?
O, to od dzieciństwa. Z początku to tylko takie te pakuły, jak się klepało, babcia uczyła. A potem już się takie lepsze, żeby się nauczyć, żeby sobie tę koszulę albo na prześcieradło urobić.
Ojej. Aha.
Kręci pani.
Plecionkarstwo z korzeni sosny to jedna z najstarszych dziedzin tradycyjnego rzemiosła na Kurpiach, a tą twórczością zajmuje się m.in. pan Władysław Murzyn. Dzień dobry. Jak długo pan się tym zajmuje?
Dzień dobry. Ja zajmuję się tak prawie z pokolenia na pokolenie. Moje dziadkowie robili, ojciec robił, mama robiła i także ona bardzo długo robiła. I ja zacząłem pomagać, to miałem 8 lat, to jest ja robiłem z mamą te koszyki. No i tak mama mnie chwaliła, że mówi, ty to będziesz robił te koszyki, bo tobie, mówi, dobrze wychodzi.
Jak zacząć takie wyplatanie?
To się zaczyna z tej strony, z tej strony i z tej.
Ale trzeba najpierw moczyć, pan mówił, tak? Że to jest najważniejsze.
Tak, tak,
Czyli to było najpierw namoczone, tak?
tak, tak,
Przekładam raz od góry, raz od dołu.
tak, tak.
Tak. I dociskam później do reszty, tak?
Tylko jeszcze ta prawa strona, to ona musi być do góry.
Aha.
O, bo tu jest ta prawa strona z tej strony.
Do góry. I ile czasu zajmuje panu zrobienie takiego koszyczka?
Taki koszyk teraz to mi zajmuje 3 dni, bo ja muszę wiklinę uzbierać, korzenie upruć, wszystko przygotować, to 3 dni taki koszyk robię.
Takiej wielkości na przykład. Dobrze, i jak kończymy taki rząd, to co wtedy robimy? Ucinamy czy zaplatamy dalej?
Nie. Tak przekręcamy, żeby prawa strona tu była w tę stronę.
Przekręcamy. A teraz spróbuję swoich sił w kowalstwie razem z panem Romualdem, który zajmuje się tym od 25 lat, prawda?
Tak.
Proszę powiedzieć, od czego zaczyna pan swoją pracę?
Pracę zaczynam od rozpalenia ogniska.
Niech pani troszeczkę podmucha miechem, żeby bardziej rozpalić ogień.
Dobrze, więc dmuchamy bardziej intensywnie, dobra, tak?
Ale bardziej intensywnie proszę. O tak, tak, bardzo dobrze. Ma pani talent.
<laughs> Mam talent, super, no to już pierwszy krąg za mną.
<laughs> Dobra, dobra, proszę bardzo.
Dobra, dobra, materiał.
Proszę wziąć młotek, materiał na kowadło.
Materiał wyjmujemy z paleniska, widzimy, że jest, no, czerwony.
No i walimy.
I walimy. Oj, ale mimo wszystko jest twardy.
Trochę trzeba więcej siły użyć, droga pani.
Skąd ta pasja kowalstwem?
Dziadek był kowalem, pradziadek, tylko że ja nic z tego nie skorzystałem, bo byłem po prostu za malutki. Żadnych narzędzi nie odziedziczyłem, niczego. Nie wiem, coś mi weszło w głowę i po prostu się tym zająłem.
A dziadek, pradziadek? Co wykonywali, jakie właśnie dekoracje?
No, dziadek, pradziadek wykonywali raczej rzeczy potrzebne, nie artystyczne, tylko potrzebne w gospodarstwie. No, narzędzia rolnicze, zawiasy, zamki do drzwi.
Czyli trudna, trudna praca, prawda?
No, zgadza się. W naszym kraju jest około 100 kowali w przybliżeniu, nie więcej. Czyli prawie nic.
Motywem przewodnim tegorocznych warsztatów jest haftowanie, a specjalistką w tym fachu jest pani Krystyna. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Od czego zacząć przygodę z haftowaniem?
No, trzeba się przygotować, trzeba kupić materiał, jakieś płótno albo lniane, albo bawełniane, molinę w sklepie, no i igiełkę taką, żeby było wygodna do haftu. Haftowaniem zajmuję się już bardzo długo, 50 lat już haftuję. Już od dziecka lubiłam bardzo zajmować się haftem, szyciem, szydełkiem. Takie te robótki ręczne, damskie mnie interesowały. Najwięcej w tej chwili to haftuję koszul do strojów ludowych.
A co jest najtrudniejsze według pani?
To jest może to na przykład jak te koszule. To jest bardzo drobny haft. I tu trzeba tak delikatnie.
Tutaj widać, że są jeszcze jakieś chyba dziurki?
To są dziureczki, dziureczki, bo to są wzory bardzo stare, przedwojenne.
Dziureczki.
I to się najpierw szydełkiem przekuwa i później igłą w koło i nitką się obrabia i takie wychodzą dziureczki.
Mimo tego, że motywem przewodnim warsztatów jest haftowanie, to w Zagrodzie Kurpiowskiej możemy się też nauczyć malowania jajek woskiem. A ze mną jest prezes Stowarzyszenia Artystów Kurpiowskich Elżbieta Prusaczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Proszę powiedzieć, jak nauczyć się malowania jajek woskiem?
Dziedzina ta jest właśnie już od dawna, dawna w naszym regionie kurpiowskim. Jest to metoda batikowa tak zwana. Jest to pisanie Gorącym woskiem na wydmuszce.
Czym zajmuje się Państwa Stowarzyszenie Artystów Kurpiowskich?
Oj, kochana, propagowaniem naszej kultury kurpiowskiej to jest temat morze. Wszystko, co związane jest z kulturą i tradycją naszych Kurpi, a wiadomo, to jest wieś. Tutaj właśnie odżywają takie dziedziny, co dawniej były bardzo potrzebne do życia. Warsztaty trwają od 2007 roku i adekwatnie z roku na rok jest nas coraz więcej. Mieliśmy nawet taki rok, gdzie było 4000 dzieci. Mamy w tym roku zamiar, że będzie tych dzieci 2000, ale już jest więcej. Także 3000, 2000 są to dzieci nie tylko tutaj z gmin, ze szkół przede wszystkim są, bo dzieci są bardzo zachwycone, ale są to dzieci z województwa mazowieckiego.
Jak Pani ocenia moje malowanki?
No cudownie. No ja już bym panią zaliczyła właśnie do dobrego ucznia.
Jaką rolę Państwo pełnią, jeśli chodzi o działalność twórców, rzemieślników też?
Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego stara się prowadzić działalność na terenach wiejskich w szerokim zakresie. Poza wspieraniem gospodarstw produkcyjnych również zajmujemy się wspieraniem ochrony dziedzictwa kulturowego i przyrodniczego wsi, między innymi poprzez współpracę z twórcami i artystami ludowymi. Robimy to w miarę naszych możliwości, na różne sposoby, począwszy od zapraszania twórców na różnego rodzaju imprezy organizowane, czy też współorganizowane przez Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego. Mogą tam twórcy wystawiać się na stoiskach, promować swoje wyroby. Mogą też pokazać swoje umiejętności w formie warsztatów. Mieliśmy szereg takich możliwości. Robimy to tutaj lokalnie, na naszej takiej flagowej imprezie, jaką są doroczne kurpiowskie targi rolnicze w Ostrołęce. Twórcy, których tutaj dzisiaj mogliśmy spotkać, mieli też okazję promować się w 2022 roku na Krajowych Dniach Pola w Poświętnem. Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego stara się robić co może, żeby jednak zarówno kultura materialna, niematerialna, jak też i dziedzictwo kulinarne, którego tutaj mieliśmy też przykłady, mogło być zachowane i promowane.
Tak, bo to było pieczenie chleba na przykład, prawda?